Dzień dobry moi mili, witajcie w nowym filmie. Jak się macie? Co słychać u Was? Dajcie znać w komentarzach. Ja właśnie usiadłam do komputera i szukam przepisu i znalazłam właśnie taki na chlebek bananowy. Znalazłam go na stronie Ania Gotuje. Jeszcze nigdy nie robiłam akurat nie z tego przepisu takiego ciasta, więc chcę dzisiaj spróbować, ponieważ muszę wykorzystać banany. No więc tak, zaczynamy od przygotowania składników. Wyciągam sobie z lodówki najpierw to, co będzie mi potrzebne. Będzie potrzebne jajko, masło, no a z sypkich produktów mąka, cukier, szczypta soli i soda oczyszczona. Więc przepis taki dość klasyczny. Banany właśnie tutaj sobie wzięłam. Są takie, słuchajcie, czarne na zewnątrz, w środku są bardzo dobre, ponieważ przeleżały w naszym garażu parę dni, a że było zimno, to po prostu skórka zrobiła się właśnie w takim kolorze. No ale chciałam wykorzystać właśnie do tego przepisu. To jest właśnie idealna sprawa, jeśli banany są już tak mocno, mocno dojrzałe. Chociaż one w środku nie były jakieś tam strasznie miękkie, to w sumie tak tylko na zewnątrz wyglądało trochę dramatycznie, ale no mimo wszystko dały się rozgnieść widelcem, bo właśnie o to chodzi w tym przepisie, żeby zrobić z nich taką pulpę i porozgniatać widelcem. Teraz odmierzam sobie, ponieważ tej pulpy powinno być półtorej szklanki, jakieś 350 gramów, więc odmierzam, przekładam do miski. W międzyczasie roztapiam masło, a tutaj w miseczce mieszam razem ze sobą jajko i cukier na taką gładką masę. Teraz do miski wrzucam mąkę. Mąki będzie nam potrzeba 240 gramów. Dodaję do niej od razu te sypkie składniki, czyli szczyptę soli i łyżeczkę sody oczyszczonej. To wszystko razem ze sobą mieszam. No i teraz łączymy składniki. Kiedy masło już jest takie przestudzone, tego masła potrzeba 70 gramów, to dodaję go do tej pulpy bananowej i następnie dorzucam te suche składniki. Ja tutaj sobie dorzucałam tak po kawałku, żeby mi się to fajnie wszystko rozmieszało. Masę gotową przekładam do keksówki i wsadzam do piekarnika na 1 godzinę w 170 stopniach.
Chlebek bananowy już jest w piekarniku, także ja się z Wami teraz witam tak oficjalnie. Moje towarzystwo właśnie sobie pojechali na lodowisko, więc bardzo się cieszę, że mam ciszę w domu teraz. No bo wiecie, teraz jest taki czas, że po prostu jesteśmy razem w domu. Są po prostu takie ferie świąteczne. No i jesteśmy wszyscy, więc jest w domu, no wiecie jak to jest, ciągle ktoś gdzieś chodzi, się przemieszcza <laughs> po domu i pyta się mnie, czy ja tutaj nagrywam, także to jest fajne, no bo wiecie, no nie wszyscy chcą być na nagraniu, więc musimy się jakoś tak ze sobą komunikować. Jak ja chcę coś zrobić, to wiecie, to oni tak zaglądają i każdy taki jest niepewny, no nie, no ale dobra, damy radę, słuchajcie, damy radę. Także teraz trochę, część filmów na pewno będzie taka, wiecie, z podłożonym głosem przeze mnie, bo tak mi jest po prostu łatwiej. Tak jak tutaj, wiecie, oni są, ktoś tam biega, ktoś się bawi, gdzieś tam telewizor włączony. Ja nie mam za bardzo możliwości, żeby sobie tak stanąć i do Was tutaj mówić. A poza tym też powiem Wam szczerze, że jakoś, no, tyle lat już w sumie nagrywam, no bo to już 3 lata minęły, ale jakoś tak jednak najlepiej się czuję, jak nie mam, wiecie, jak nikt na mnie nie patrzy tak tutaj, no nie? Nie tak bezpośrednio, tak na żywo, więc no to jest zupełnie inaczej. Ale dobra, moi drodzy, więc tak, jesteśmy po świętach, słuchajcie. Ja dzisiaj właśnie zabrałam się za upieczenie tego chlebka bananowego, bo chciałam, tak jak Wam wspomniałam, wykorzystać te banany, które już były takie mocno, mocno na zewnątrz dojrzałe, oczywiście, ale w środku były bardzo dobre, więc zobaczymy, jak mi ten chlebek wyjdzie, bo ja z tego przepisu jeszcze nigdy nie piekłam, z Ania gotuje, więc zobaczymy. No i mam jeszcze w planie zrobienie porządku w lodówce. Może to nie będzie jakieś tam gruntowne sprzątanie, ale tak, wiecie, mniej więcej po świętach chciałam zobaczyć, co tam jest, czego nie ma, co ma pierwszą datę ważności i musi wyjść w pierwszej kolejności, więc tak zaraz sobie też właśnie to ogarnę. Wczoraj zaczęłam jeszcze wieczorem, słuchajcie, bo moje dzieciaki teraz jak... Wiecie, jak to jest, zresztą nie wiem, może nie wiecie, <laughs> dajcie znać, może u Was jest inaczej. Jeżeli też macie dzieciaki w takim szkolnym wieku, no jak zrobi się wolny czas, to chodzi się spać później i wstaje się później i machina rusza i to później się już tak, wiecie, nakręca, bo nie chce się spać wieczorem, bo się rano wstało później. No i właśnie jesteśmy na tym etapie teraz.
Ciężko wieczorem zasnąć, więc no jednak jak jest ta szkolna rutyna, to wszystko wygląda zupełnie inaczej. No ale siłą rzeczy, wiecie, trzeba wieczorem ogarnąć towarzystwo, żeby pozasypiało, więc ja wczoraj sobie siedziałam już wieczorkiem i czekając, aż oni tam pozasypiają już, wiecie, żeby pogasić wszystko, to zaczęłam jeszcze czytać właśnie tą książkę. Bardzo mi się podoba już i jestem ciekawa właśnie, co będzie dalej. Na razie właśnie tak, wiecie, to jest taka książka, z którą się albo utożsamimy, albo nie, więc ja się utożsamiam jak najbardziej z tym początkiem, więc tak już do mnie przemówiła. No i fajnie mi się ją zaczęło czytać. To już jest trzecia, słuchajcie, <laughs> tamte poprzednie, które, bo to jest mój prezent pod choinkę, tak jak Wam w poprzednim vlogmasie, jeszcze, nie vlogmasie, już vlogu opowiadałam, więc tamte dwie już przeczytałam, bo były cieniutkie, a ta jest taka konkretna, więc teraz będziemy się za nią zabierać. Dobra, moi drodzy, ale to tak, tyle siedzenia. Patrzę, jeszcze dopiero 5 minut jest w piekarniku ten chlebek, więc jeszcze dużo czasu przed nim będę sprawdzać, jak on się tam upiecze. A ja się teraz w takim razie zabieram, słuchajcie, i to jeszcze tak zabieram się tutaj, bo tutaj tak wygląda sprawa. Zmywarka jest pełna, więc trzeba ją rozładować. W ogóle zmywarka miała, wiecie, przez święta i przez ten czas taki bardzo dużo pracy, <laughs> więc była włączana po 3 razy dziennie i no i się napracowała się. Więc jeszcze teraz taki w sumie rzut też dosyć gruby poszedł, no ale już myślę, że już wrócimy do takiego, wiecie, stałego trybu, gdzie no, ja przeważnie włączam raz dziennie zmywarkę, chociaż zdarza się, że 2 razy też jedzie, to już wszystko zależy. Dobra, ale moi drodzy, w takim razie tutaj się przesuniemy, ja tutaj sobie zajrzę do lodówy. Lodówa wygląda tak, jest pełna, oczywiście po świętach, no wiadomo jak to jest. Przygotowałam sobie już na dzisiaj obiad, jest tutaj w tej szufladzie i się rozmraża i tak czuję, że jeszcze nie jest w ogóle rozmrożony. Dalej korzystam z tych moich takich, wiecie, obiadów, które zrobiłam, z tych takich moich gotowców. I bardzo, to znaczy tak, w święta nie korzystałam z tego w sumie, bo nie jedliśmy akurat nie takich potraw, tylko jakieś tam były, wiecie, pierogi, gołąbki, barszcze, żurki i tak dalej. No więc, no jak to święta <laughs> przeważnie. Ale ja już się stęskniłam za jakimś takim kawałkiem kurczaka po prostu. Więc dzisiaj będzie kurczak po meksykańsku na obiad. No i co? I mam tam jeszcze parę rzeczy jakichś pozamrażanych z takich tych domowych gotowców. Bardzo, bardzo mi to ułatwia życie, powiem Wam. I spadł mi taki kamień z serca i taki ciężar, że ja muszę po prostu coś tam ciągle wymyślać na te obiady. O, tak widzę, że tutaj walnęłam, słuchajcie, na airfryera ścierki, żeby sobie spokojnie otworzyć piekarnik i tak leżą. Dobra, bierzemy się, słuchajcie, za ogarnianie, bo ja tu mam w domu dużo dzisiaj w ogóle rzeczy do ogarniania.
A już 6 minut widzę, do Was tutaj mówię. To czas się zabrać za jakieś działania. Dobra, miłego dnia Wam życzę i <laughs> fajnego oglądania. Ciacho fajnie się tutaj piecze. Zostało jeszcze 29 minut, a ja tutaj sobie wszystko już powyciągałam ze zmywary. Pomyłam resztę rzeczy, które były do umycia. Biorę się za chowanie. Tutaj już też w miarę ogarnięte. Powiem Wam, że ta mata fajnie mi się sprawdza, Ikeowa. Jak na przykład wyciągam ze zmywary rzeczy, to sobie tutaj na tym układam takie, które jeszcze wymagają jakiegoś doschnięcia i naprawdę super sprawa, także mogę Wam polecić, jak się zastanawiacie nad zakupem czegoś takiego, to naprawdę jest fajna rzecz. Albo czasami, wiecie, ja mam tutaj mały ten w sumie ociekacz, jak coś myję tak ręcznie, to też dokładam sobie po prostu tutaj o takie coś i mam więcej miejsca po prostu do suszenia naczyń. Dobra, ale tymczasem zabieramy się teraz za ogarnięcie tego kącika. Bardzo ułatwia mi sprawę takie przygotowanie sobie wszystkich naczyń, już takich wyjętych ze zmywarki, wysuszonych. Wtedy wszystko stawiam na blacie i potem w całości po prostu odkładam każdą rzecz na swoje miejsce. Wtedy idzie to naprawdę zdecydowanie sprawniej, szybciej i widać ten efekt końcowy. Kolejny punkt na liście to nastawienie prania, tak żeby to już poszło, a ja w międzyczasie zabieram się za kolejne sprawy. Czyli za zmianę pościeli w sypialni. Powiem Wam, że to jest też takie fajne ćwiczenie. Ja zawsze się tak śmieję, że jak jest mi zimno, to fajnym sposobem, żeby się rozgrzać, jest po prostu, wiecie, zdjąć pościel i założyć pościel. Przy okazji oczywiście można założyć czystą i <laughs> zrobić coś pożytecznego, ale to jest po prostu takie fajne naprawdę ćwiczenie. Powiem Wam, że przy tym to się można konkretnie zmachać, zwłaszcza jeśli mamy dość ciężki materac, a ten nasz jest taki dosyć, dosyć, więc jak ja chcę założyć czyste prześcieradło, to żeby go popodnosić ze wszystkich stron, to naprawdę muszę się przyłożyć do tej <laughs> pracy. Odkurzam przy okazji też cały materac, tak żeby tutaj nic nie, wiecie, w nim nie mieszkało. No i zakładamy czystą pościel.
Chlebek bananowy już jest gotowy do jedzenia, więc rozkrajam. Od razu pokażę Wam, jak wygląda w środku. Przepięknie się upiekł i powiem Wam, że naprawdę jest przepyszny. Zostawię Wam link do przepisu pod filmem i bardzo, bardzo polecam Wam właśnie ten przepis, bo naprawdę jest super. Ja wybrałam się również na mój spacer, mimo tego, że pogoda niezachęcająca, jak widzicie, jest szaro-buro i ponuro, ale mimo wszystko fajnie jest się przewietrzyć i trochę powietrza nałykać. Odwiedziłam kaczki, no i taki fajny czas spędziłam sama ze sobą. A po powrocie zabieram się za porządki w lodówce, bo tak jak Wam właśnie mówiłam na początku filmu, chcę posprawdzać, co tam słychać, czy coś trzeba może już wyrzucić, chociaż udało mi się także dosłownie tylko dwie rzeczy w efekcie końcowym. No musiałam się już z nimi pożegnać, bo przekroczyły termin i to tak znacznie. Natomiast pozostałe wszystkie produkty są w porządku i można dalej wszystko używać i jest ok. Sprawdzam pojemniki, w których przechowuję sery i wędliny i powiem Wam, że bardzo fajnie mi się sprawdza taki podział. Ja te pojemniki kupiłam w Lidlu, bo też czasem miałam o nie pytania, więc właśnie stamtąd pochodzą. I bardzo fajnie się to sprawdza, kiedy potrzebuję zrobić jakiś posiłek, przygotować, to po prostu wyciągam sobie cały koszyczek i mam wszystko razem. I to jest bardzo takie fajne, poręczne i później łatwe też do schowania. Wszystko jest w jednym miejscu. No tylko oczywiście trzeba kontrolować te terminy ważności, ale ja się właśnie tak zawsze staram układać wszystko, żeby to, co ma w pierwszej kolejności być zjedzone, to żeby było gdzieś na wierzchu albo po prostu ustawione jako pierwsze z przodu, tak żeby po to w pierwszej kolejności sięgnąć. W tej szufladzie przeważnie trzymam posiłki, które mają się rozmrozić na kolejny dzień na obiad, dlatego wykładam wszystko ręcznikami papierowymi albo jakieś takie gotowe sprawy typu jakiś ugotowany makaron, czy ugotowany ryż, czy coś takiego, co jest otwartego i wymaga też zjedzenia, to właśnie w tamtej szufladzie wszystko sobie leży. A w pojemniku, w którym trzymam warzywa, owoce może nie bardzo w lodówce, raczej warzywa, to mam też tą szufladę wyłożoną po prostu tetrą, albo można też to zrobić właśnie ręcznikami papierowymi. Wtedy znacznie fajniej utrzymuje się czystość w takim miejscu i później łatwo po prostu usunąć stamtąd wszelkie takie paproszki i tego typu sprawy, jakieś pozostałości po warzywach. Teraz czas na umycie z zewnątrz całej lodówki. Powiem Wam, że tam na górze to było ciekawie, więc też się za to zabrałam oczywiście. Użyłam do tego takich mokrych chusteczek, bo to się fajnie sprawdza. No i udało się całą lodówę umyć. Może to nie było jakieś bardzo, bardzo gruntowne sprzątanie, ale takie no dosyć takie, które mnie zadowala, więc w środku wszystko jest fajne, czyściutkie, wymyte, no i można użytkować. To, co miało być zrobione, to jest zrobione. Teraz czas na odpoczynek, więc robię dla nas herbaty. Dalej jeszcze świąteczne kubeczki oczywiście użytkujemy. To tak przez jeszcze jakiś czas na pewno u mnie te świąteczne akcenty będą w domu, ale myślę, że no niedługo już tak po nowym roku planuję się po prostu za to zabrać i pochować, bo no wiem z doświadczenia, że to już no nie będzie mnie tak cieszyć. Także cieszę się, że w tym roku zaczęłam właśnie w grudniu już tak na początku się tym wszystkim zajmować, dekorować i poustawiać, bo tak wiedziałam z doświadczenia, że później to już no, będzie to mnie po prostu drażniło i będę wolała szybko się pozbyć już tych rzeczy, pochować wszystko i czekać na wiosnę, słuchajcie, czekać na wiosnę, ale zanim ta wiosna jeszcze nadejdzie, to cieszmy się tym czasem, który jest teraz. Ja zasiadam jeszcze z książką, chwilę poczytam i bardzo się cieszę, że teraz są właśnie takie fajne wieczory, które można wykorzystać na jakieś swoje ulubione czynności, na czytanie, na oglądanie, na jakieś gry wspólne, rodzinne, cokolwiek. Dajcie znać właśnie, czy macie może coś fajnego do polecenia, jakieś gry, takie planszówki, w które na przykład gracie z dzieciakami. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, jeśli coś takiego macie fajnego, godnego polecenia, bo ja bardzo chętnie bym właśnie skorzystała z takich polecajek. Moi mili, kończymy już tego vloga, to już ostatni vlog w 2025 roku. Niedługo wkraczamy w nowy rok. Ja, kochani, chciałam Wam bardzo, bardzo podziękować za to, że jesteście, że zaglądacie tutaj do mnie, że piszecie, komentujecie Klikacie subskrypcje, łapki, wszystkie podbicia, za wszystkie miłe gesty w ogóle, które zostawiacie tutaj u mnie, za wszystkie cudowne, wspaniałe komentarze wspierające. Bardzo, bardzo, bardzo Wam dziękuję serdecznie za to. To naprawdę bardzo dużo dla mnie znaczy, także naprawdę ściskam Was mocno i serducho wysyłam olbrzymie za te wszystkie Wasze gesty. Bardzo mi jest miło, że tutaj zaglądacie, no i w ogóle, że tworzymy razem taką fajną społeczność. Ja uwielbiam dla Was nagrywać vlogi, no i cieszę się, że mam od Was takie fajne wsparcie zwrotne, także bardzo jeszcze raz Wam za to dziękuję, za ten cały wspólny rok. A niedługo wkraczamy w nowy rok, to chciałam Wam życzyć wspaniałego, cudownego nowego roku i powiem Wam, życzę Wam przede wszystkim, żeby spełniły się Wasze wszystkie marzenia, ale życzę Wam też tego, żebyście nie czekali na to, że one się same spełnią, bo one tak no raczej, no nie wiem, no chyba że jakieś macie super moce, że jesteście w stanie tak kliknąć i to się spełni, to też Wam tego życzę, ale wiecie, w większości przypadków to <laughs> marzenia są po to, żeby je realizować, a powiem Wam, że ja tutaj w tym pokoju, w którym teraz jestem, mam na ścianie taki napis: nie czekaj na perfekcyjny moment, tylko weź ten moment i uczyń go perfekcyjnym. I ja myślę, że to jest właśnie super sprawa, także ja Wam życzę właśnie, żebyście mieli odwagę do tego, żeby realizować własne marzenia, żeby iść po swoje i jeżeli macie po prostu jakieś takie, nie wiem, marzenia ukryte gdzieś tam głęboko w sobie i boicie się po prostu zrobić ten pierwszy krok, to ja Wam życzę, żebyście mieli po prostu odwagę i taką jakąś wewnętrzną siłę, żeby to zrobić i żeby ruszyć, bo powiem Wam, że jak już ruszymy z miejsca, to później już idzie i potem się układa, tylko najważniejsze to jest zrobić ten pierwszy krok, a potem już dalej, wiecie, jakoś ta ścieżka się otworzy, różne drzwi się zaczynają otwierać, różne pomysły zaczynają przychodzić do głowy i to już potem leci. Także życzę Wam właśnie tego udanego, tego pierwszego kroku i takiej właśnie tej, wiecie, takiej odwagi. Ja wiem, że czasem jest potrzebny taki impuls. Ja też miałam w życiu takie momenty, że po prostu czekałam, czekałam i był mi potrzebny taki, wiecie, kop i on przychodził w końcu i wtedy właśnie ruszałam, ale wtedy to już się nie bałam i po prostu ruszałam z miejsca i robiłam co swoje i powiem Wam, że to były najlepsze decyzje w moim życiu. Właśnie takie, gdzie zdecydowałam się na działanie, mimo tego, że ktoś mi mówił, że a weź, nie rób, a weź zostaw, a po co ci to i tak dalej, i tak dalej. A ja czułam, że to jest moja decyzja i ja chcę tak zrobić. I powiem Wam, że to są najlepsze, najlepsze momenty w życiu, które ja pamiętam, nigdy ich nie zapomnę i wiem, że one mnie po prostu poprowadziły na właściwą drogę.
Okej, więc tak, to jeszcze raz życzę Wam właśnie tego pierwszego kroku. Życzę Wam dużo zdrówka, dużo uśmiechu, radości, wspaniałej pogody, wspaniałych podróży. Co tylko sobie wymarzycie, to mam nadzieję, że się spełni. No i co jeszcze? No i życzę Wam w ogóle, żebyście byli zadowoleni z tego, co macie, z różnych nawet małych rzeczy, bo powiem Wam, że jak jesteśmy zadowoleni z tych małych, to przychodzi też do nas więcej tych dużych, także z całego serca Wam życzę właśnie, żeby tak się wydarzyło. A my, moi mili, się widzimy już w 2026 roku w kolejnym vlogu, na który już dzisiaj Was serdecznie zapraszam i jeszcze życzę Wam właśnie udanego Sylwestra, bo już też nie będziemy się w tym dniu widzieć, więc życzę Wam wspaniałej zabawy, wszystko jedno, czy zostajecie w domu, bo my raczej będziemy w domu w Sylwestra, ale zamierzamy się też super bawić, także nieważne od tego, czy spędzacie na jakiejś domówce Sylwestra, czy w ogóle jesteście w jakimś takim swoim najbliższym gronie, czy idziecie się super bawić do jakiegoś fajnego miejsca, to wszędzie, wszędzie życzę Wam udanej zabawy. Do zobaczenia w kolejnym filmie w piątek.